Nazywam się Krystyna Mazurówna i jestem, a może byłam, ale to jest tak jak z jazdą na rowerze, się nie zapomina, tancerką. Jestem zaskoczona, że w Polsce nie ma związków partnerskich. Jestem zaskoczona, że Polacy głosują przeciwko ślubom, których domagają się, czy o które proszą, których by chcieli partnerzy tej samej płci. Zupełnie tego nie mogę zrozumieć. Dlaczego mnie to boli? Dlatego, że cały świat idzie do przodu, wszyscy idą do przodu, Polska idzie do przodu, zrobiła do niedawna wiele wspaniałych kroków. Ale dlaczego ciągle jest to u nas problem? Dlaczego jesteśmy tym krajem wstydliwym, w którym normalne sprawy ludzkie urastają do jakichś fobii, do jakichś nienawistnych zachowań? Spotkałam niedawno młodego tancerza, który właśnie miał te problemy, dlatego że rodzina się go wyparła, że otoczenie go prześladowało i wyjechał do Paryża. W Paryżu poznał drugiego faceta, też zresztą tancerza, też Polaka. W tej chwili mieszkają razem, są zakochani. W lipcu biorą ślub i będę druhną pierwszy raz w życiu. Mam nadzieję, że niedługo jednak Polska też będzie tak demokratycznym i wolnym krajem, że te problemy to będzie przeszłość, że ludzie nie będą musieli się wstydzić, uciekać, chronić i wyjeżdżać za granicę z powodu swojej preferencji seksualnej. Proszę porozmawiać w domu, w szkole, na studiach, z babcią, z synem. Zwyciężmy wreszcie.